Pszczoły fruwają, kwiatów szukają, pracują, pracują, czasu nie marnują. W ulu mieszkają, miodek wytwarzają. Bzy, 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 czy słyszysz to i ty? Leci tam, gdzie kwiatów wiele, pracowite to stworzenie. Pyłek niesie z kwiatka na kwiat, by zakwitł pięknie cały świat. Pszczoły fruwają, kwiatów szukają, pracują, pracują, czasu nie marnują. W ulu mieszkają, miodek wytwarzają. Bzy, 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 czy słyszysz to i ty? Czy wiesz, że pszczoły zapylają kwiaty? Dzięki nim rosną jabłka, gruszki i granaty. Pracowite są każdego ranka, w paski piękne mają ubranka. Pszczoły fruwają, kwiatów szukają, pracują, pracują, czasu nie marnują. W ulu mieszkają, miodek wytwarzają. Bzy, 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 czy słyszysz to i ty? W ulu pszczółki miód szykują, wosk budują, nektar czują. Królowa w środku pilnuje rodu, a robotnice wracają do ogrodu. Pszczoły fruwają, kwiatów szukają, pracują, pracują, czasu nie marnują. W ulu mieszkają, miodek wytwarzają. Bzy, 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 czy słyszysz to i ty? Jak pracuje pszczoła, już wiecie, to najlepszy pomocnik na świecie. Gdy ją spotkasz, obserwuj ją z boku, bo to bohaterka każdego roku. Pszczoły fruwają, kwiatów szukają, pracują, pracują, czasu nie marnują. W ulu mieszkają, miodek wytwarzają. Bzy, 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 czy słyszysz to i ty? Pszczółki trzeba dziś już chronić, nie wolno ich złościć, nie wolno gonić. Zasadź kwiaty wokół swojego domu, pszczoły przylecą, nie mówiąc nikomu. Pszczoły fruwają, kwiatów szukają, pracują, pracują, czasu nie marnują. W ulu mieszkają, miodek wytwarzają. Bzy, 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 czy słyszysz to i ty?